Kle, bączku, kle, kle, witaj nam bocianie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje, żabki. Siema! Okej, zaraz kolej. Przepraszam, to ma coś białego. Coś spożywałam, nie wiem co.
Ola najadłaś się cukru.
Ja nie mogę cukru jeść za bardzo. Ja jestem kochana. Ej, zaśpiewajmy coś.
Wiosna, siebie się wieje wiatr, wiosna, znów nam ubyło lat, wiosna, wiosna naokoło rozkwitłe bzy, śpiewa, skowronek lata mi drzewa, zakwitły słomkami, wszystko kwitnie wokoło i ty. Wiosna, ogórek, ogórek, zielony ma garniturek i żabkę i sandały, zielony, zielony jest cały. Ogórek, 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 kiełbasę ma garniturek i żabkę i sandały, zielony, zielony jest cały. Dziękujemy za uwagę! Polsko, kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko. Kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko. Dziękujemy i teraz pszczółkę mają ładną wersję. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera się liścia kwiata, a tam Gucio, tulipanie czeka sobie na śniadanie. O, pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera się liścia kwiata, a tam Gucio, tulipanie czeka sobie na śniadanie.
I my, słuchajcie, mamy dla Was taką niespodziankę. Zapraszamy tutaj do nas taką właśnie pannę Marzannę. Prosimy bardzo, witamy oklaskami. Chodzi! Zobaczcie, jaka piękna! Brawo, brawo! Piękna Zapraszamy, cudownie. Brawa, brawa, gorące, cudowna panna Marzanna. Brawa, brawa. Tak, pani, która tutaj jest z nami, taka piękna Marzanna, to jest pani Czesia Czubak, która uczyła tu w tej szkole i często bywa, bo bardzo kocha dzieci i ze szkołą nie może się rozstać.
Tak właśnie jest.
Tak?
Tak właśnie jest. Mam nadzieję, że jeśli chcecie topić Marzannę, a nie daj Boże spalić, to dotyczy to tylko tej kukły. Mnie chyba oszczędzicie.
Nie. Oczywiście, oczywiście. Brawa, brawa, brawa.
Witam klasy drugie, ich wychowawczynie oraz gości w pierwszy dzień wiosny.
Z tej okazji koleżanki i koledzy z naszych klas przygotowali ekologiczną regię wody.
A teraz zapraszam na prezentację strojów ekologicznych. Jest to strój stracha na wróble. Można go wykorzystać straszenia psów i straszenia złodziei.
Jest to strój wiosenny, wykonany on jest z płótna, wełny i papieru. Jest to strój Indianki. Strój jest wykonany z papierowej torby, kawałek lnu, źdźbła, słomy i suszki. To strój mordercy.
Strój chemika jest przeznaczony do prac w laboratorium, aby przeprowadzać chemiczne eksperymenty. Można go wykorzystać na planie filmowym.
Na zajęcia baletowe lub jak chce się pokazać komuś, że jest się chudym. A oto strój wiosny, który można wykorzystać na bal przebierańców lub na przywitanie wiosny. A oto strój kucharza, który nam gotuje na wiosnę pyszne. Dzieci wykonały również projekty strojów z nieekologicznych materiałów, czyli odpadków, które gromadzą nam się każdego dnia. Są to butelki plastikowe, puszki, folia różnego rodzaju. Zapraszamy na prezentację strojów z nieekologicznych materiałów. A to jest strój pirata, który można założyć na rejs statkiem lub na bitwę na statku.
Automaty można wykorzystać go do wyjścia do sklepu na Marsie. Jest to projekt robota. Strój wykonany jest z czerwonej taśmy, kartonu, styropianu szmat.
Jest to strój piosenkarski. Można go założyć na koncert, do cioci na imieniny, na bal i na dyskotekę. Jest to strój panny młodej. Idealnie pasuje na ślub i na bal. Na tym kończymy wiosenny, ekologiczny pokaz mody, a wiosnę przywitamy piosenkami.
Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje, żabki na śniadanie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje, żabki na śniadanie. Chłopcy ci zrobili, chłopcy ci zrobili gniazdo w starym kole. Chłopcy ci zrobili, chłopcy ci zrobili gniazdo w starym kole. Gdy za morza wracasz, gdy za morza wracasz, wiosnę nam sprowadzasz. Gdy za morza wracasz, gdy za morza wracasz, wiosnę nam sprowadzasz.